Krzysiek, chyba lepszego przełamania nie mogliście sobie wyobrazić. 6 bramek strzelonych Koronie Kielce i przeciwnik nie miał dzisiaj na boisku żadnych argumentów.
No na pewno gdzieś założyliśmy sobie, że musimy ten mecz wygrać. Na pewno nie liczyło się, ile bramek strzelimy, tylko żeby zdobyć 3 punkty. Udało się dużo bramek, no wiedzieliśmy, że gramy dobrze i że nasza gra wygląda tak, że jak przyjdą bramki, to przyjdzie ich bardzo dużo.
Strzeliłeś dzisiaj swoją debiutancką bramkę, a potem dołożyłeś jeszcze kolejną. Postawiłeś sobie wysoko poprzeczkę. Kibice teraz będą wymagać pewnie skuteczności w każdym meczu.
Na pewno przyszedłem tutaj, żeby strzelać bramki, od tego się wymaga ode mnie i na pewno gdzieś tam dzisiaj pokazałem, że potrafię to robić i oby tak dalej.
Widać było dzisiaj, że cieszyliście się grą, nie odpuściliście do samego końca pomimo wysokiej przewagi. Jesteście chyba z siebie zadowoleni. Wszystkie aspekty, o których mówił poprzednio trener Zieliński, czyli poprawienie tej skuteczności i właśnie wysoka kontrola nad piłką zostały dzisiaj osiągnięte.
No dzisiaj przez cały mecz praktycznie mieliśmy piłkę przy nodze i to wyglądało moim zdaniem no, fenomenalnie przez cały mecz, bo ta piłka chodziła od obrony po atak i Korona nie miała praktycznie nic do powiedzenia. No, dołożyliśmy bramki, dobrą grę i jesteśmy z siebie zadowoleni.